M G T O W, M G T O W, co to jest? Jest to ruch, który należy do tak zwanej manosfery. Jest to jeden z ruchów maskulinistycznych i skrót M G T O W oznacza Men go their own way, czyli mężczyzna idący swoją drogą. Czy jest to ruch, który jest przeciwny zawieraniu związków małżeńskich? Pozornie wydaje się, że tak, jednak, jednak tak naprawdę mężczyźni należący do tego ruchu po prostu bardziej świadomie podejmują decyzję o małżeństwie. I myślę, że, że, że ten ruch nie jest, nie jest niczym złym, szczególnie jego odmiany umiarkowane, jego odmiany radykalne są już znacznie gorsze, jednak, jednak w polskim internecie na szczęście można spotkać przede wszystkim jego odmiany umiarkowane. Skrót po angielsku oznacza właśnie mężczyznę, który idzie własną drogą i wybiera swoją żonę bardzo, bardzo świadomie, a jeżeli, jeżeli posiada jakikolwiek majątek, to przed zawarciem małżeństwa podpisuje intercyzę, która, która kosztuje aktualnie prawdopodobnie pięćset złotych i, i podpisanie intercyzy przed ślubem zarówno przez mężczyznę, jak i przez kobietę nie jest dla nikogo obraźliwe, jest to po prostu ochrona swojego własnego majątku. Powiem tak, mój kanał jest proliferski i w pewnym sensie także maskulinistyczny, ponieważ w dzisiejszym świecie mężczyźni także powinni walczyć o swoje prawa i uważam, że bardzo dużo kreskówek dla dzieci przedstawia chłopców i mężczyzn w bardzo negatywnym świetle. Jeżeli, jeżeli ja miałabym za parę lat dziecko, synka i chciałabym mu puścić jakąś bajkę taką wzmacniającą jego poczucie własnej wartości, to naprawdę miałabym wielkie trudności, żeby mu taką bajkę znaleźć. Aktualnie bardzo często żeńskie główne bohatery, bohaterki w bajkach zachowują się niegrzecznie, zachowują się agresywnie. Są to także bajki, które są szkodliwe dla dziewczynek, ponieważ nie powinno tak być, że widzimy niegrzeczne dziecko płci żeńskiej na ekranie i jego zachowanie jest pochwa- pochwalane, no bo, no bo ona ma prawo się tak zachowywać. I, i Masza, czy Świnka Peppa, czy niektóre inne żeńskie bohaterki są po prostu niesympatyczne, denerwują dorosłych i denerwują dzieci. Ja nie mam swoich dzieci, jednak z dziećmi spęd- spędziłam dosyć dużo czasu w swoim życiu, także spędziłam trochę czasu ze swoimi krewnymi i były to bardzo fajne, fajne chwile, także Coś nie coś o bajkach wiem i, i powiem szczerze, czasami oglądam je sama dla przyjemności. Yy, powiem jeszcze Państwu tak, jest to ruch dosyć ciekawy i, i, i rynek dla tego ruchu w Polsce rośnie. Zobaczymy, może pojawią się jakieś jego nowe, nowe odmiany. Jest to na pewno coś, co jest klikalne i, i między innymi dlatego postanowiłam zabrać się za ten temat. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Proszę o subskrypcję i polubienia. Subskrypcji można, subskrypcję można tworzyć poprzez Gmaila i osoby z Gmailem mogą także komentować moje nagrania. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam następnym razem. Cześć, pa!